Przedstawiamy wyjątkową pralkę A E G M E L sześć S sto dwadzieścia sześć X. Jest to urządzenie zachwycające funkcjonalnością, wyposażone w nowoczesne technologie, dzięki którym Twoje pranie będzie idealnie czyste i miękkie. Urządzenie należy do klasy energetycznej D. A E G zmieścisz do nawet niewielkiej łazienki dzięki kompaktowym rozmiarom. Jest to pralka Slim o wymiarach trzydzieści osiem centymetrów głębokości, pięćdziesiąt dziewięć i pół centymetra szerokości oraz osiemdziesiąt cztery i pół centymetra wysokości. Choć pralka ma niewielkie rozmiary, jest bardzo ładowna. Zmieścisz w niej aż sześć kilogramów prania, co z pewnością wystarczy na potrzeby kilkuosobowej rodziny. Dodatkowo wyposażono ją w technologię ProSense, czyli w automatykę wagową. Przed startem Twoja A E G sprawdzi wagę ładunku, by dostosować do niego parametry prania. dziesięć programów prania pozwoli Ci dobrać ten najodpowiedniejszy dla wybranego ładunku. Ciesz się dzięki temu super skutecznym i super bezpiecznym praniem. Brakuje Ci czystych ubrań? Bez obaw. Wybierz specjalny program Szybki dwadzieścia minut przewidziany między innymi na takie awaryjne sytuacje. W zaledwie dwadzieścia minut uda Ci się wyprać do trzech kilogramów prania. Oszczędzaj czas, pieniądze i energię elektryczną z funkcją Time Save. Wystarczy, że skorzystasz z niej oraz opcji prania Eco, a skrócisz czas prania, otrzymując jednocześnie ten sam efekt. Brzmi pięknie? I tak właśnie jest! Ciesz się zdrowiem! Wypróbuj program antyalergiczny, dzięki któremu w sześćdziesięciu stopniach Celsjusza zlikwidowane zostaną z prania bakterie, zarazki i mikroorganizmy. Zaś dzięki użyciu pary w połączeniu z dodatkową fazą płukania wyeliminujesz pyłki i alergeny oraz resztki detergentów. Twoje pranie będzie idealnie miękkie dzięki funkcji Soft Plus. Uruchom ją, by płyn zmiękczający dodany do prania został równomiernie rozprowadzony po tkaninach. Będą dzięki temu miękkie i delikatne.
Cicha praca to między innymi zasługa silnika inwerterowego. Głośność pralki to zaledwie czterdzieści dziewięć decybeli podczas prania oraz siedemdziesiąt trzy decybele w trakcie wirowania. Pralka A E G posiada certyfikat Woolmark zatwierdzony do cyklu prania odzieży wełnianej, która oznaczona została na metce prać ręcznie. Możesz bez obaw prać swoją delikatną odzież wełnianą pod warunkiem, że stosować będziesz się ściśle do instrukcji producenta pralki oraz do wskazówek dotyczących sposobu suszenia i pielęgnacji odzieży. W filmie wystąpiły akcesoria. Zaspokoi potrzeby Twoje i Twojej rodziny. Twoje pranie będzie idealnie czyste i świeże, a Ty cieszyć będziesz się z zaoszczędzonego czasu i pieniędzy.